Ktoś mnie kiedyś pytał, po co ci krzesiwo, jak masz zapalniczkę. Otóż wyobraźcie sobie, że jesteśmy w terenie, jest pogoda taka jak teraz, pada, mamy zapałki bądź zapalniczkę, gdzieś zostawimy i one nam zamokną. Na przykład. To w takim przypadku zapałki nie działają, zapalniczka nie działa i krzesiwo. Wystarczy je wytrzeć. Działa. Po to właśnie nosimy krzesiwo. Dziękuję za uwagę.